Mam taką sąsiadkę, że wiem, że jak będziemy się mijać i nie mam dobrego pakietu wymówek, to gotowa mnie zagadać na śmierć. Ona wpisuje się w typ wampira energetycznego pierwszego, narcystyczną gadułę. Musi się wygadać. Bez znaczenia, że gdzieś idziesz albo wracasz sobie do domciu i chcesz odsapnąć. Jeśli tylko okażesz słabość i ona to dostrzeże, to znaczy okażesz się wrażliwym i słuchającym sąsiadem, no to leci z tematem. A tematy to nie byle jakie, bo to od spisków, trujących chmur Billa Gatesa, trzęsień ziemi wywołanych przez HAARP, nawijkę ma niezłą, dosłownie jakbym cofnął się jakieś 12 lat na YouTube. Dla niej to zwykły piątek, a dla ciebie roller coaster od depopulacji przez mind control. I okej, gdyby to było raz, okazjonalnie starsza pani musi się komuś wygadać. Rozumiem to, ale to właśnie ten pokład empatii i zrozumienia, na który ona czeka i bezwzględnie go za każdym razem wykorzystuje. Za każdym jednym razem. Bo liczy się tylko to, co ona ma do powiedzenia. Ty jesteś jedynie odbiorcą. Rozmowy telefoniczne z takimi osobami to jest naprawdę kosmos. Lepiej, żeby już nagrały swój podcast i odsłuchasz go, kiedy będziesz mieć więcej sił. Nie jest to może najgorszy rodzaj wampira energetycznego, ale spełnia tą podstawową definicję. Po spotkaniu odczuwasz niewspółmierne do długości spotkania zmęczenie. Masz szum w głowie, bo jeszcze weźmie cię na głupi pomysł, by postawić na swoim, by przegadać i na własne życzenie wkopujesz się jeszcze bardziej. No więc jak sobie radzić z taką gadułą? Wyraźnie przerwij. Uprzejmie przeproś, że przerywasz, że nie spodziewałeś się takiego tematu, no i że dokończycie kiedy indziej. Taktowność jest ważna, bo mimo wszystko ktoś mówi do ciebie coś dla niego ważnego. Nie musisz od razu tego deptać. Możesz zawsze zresetować w dowolnym momencie takim czymś. Słuchaj, muszę iść, czas mija, pogadamy innym razem. Ja muszę lecieć. No a to pierwszy z wampirów energetycznych, o których dzisiaj pomówimy i o sposobach, jak sobie z nimi radzić. No a rzecz, która wysysa naprawdę dużo energii, to odwlekanie wszystkiego na później. Dlaczego? No bo sobie obiecałeś, że coś zrobisz, nie dotrzymałeś po raz kolejny danego słowa i tak ponownie opadają ci ręce. No bo zawaliłeś. Jak to przerwać i odzyskać do siebie zaufanie? Możesz sięgnąć po mój kurs i książkę Pożegnaj prokrastynację w pakiecie, w czasowych, atrakcyjnych obniżkach cenowych. Link znajduje się w opisie. Drugi typ wampira energetycznego to Drama Queen. Królowa dramy, będąca w ciągłym, niekończącym się serialu, pełnym konfliktów, obmawiania, spiskowania, plotkowania i dosrywania innym, tak, by wyjść na krystaliczną.
Znam kilka takich osób, które bez przerwy są w jakimś konflikcie. Albo kończą konflikt, albo go zaczynają, a zawsze mają bardzo dużo do powiedzenia na temat innych. W tym typie mamy mieszankę typowego grania ofiary, no bo wiadomo, że w tych wszystkich konfliktach to nasza drama queen jest tą krystaliczną postacią, której mimochodem się obrywa. Oraz domieszkę narcystycznego krytyka, który zawsze zrobiłby coś lepiej niż inni w danej sytuacji. Lepiej by zareagował i ma dużo do powiedzenia na temat moralności i etyczności przy obmawianiu innych. Taka osoba bardzo łatwo wciągnie cię w świat konfliktów i przekona do tego, że jej wyrazista i klarowna opinia jest tą jedyną właściwą. Łatwo dać się uwieść tym historiom, jest w nich pełno emocji. A jak się bronić? Zachowaj zdrowy dystans w sprawie osądów, czyja jest wina i kto co zrobił i z jakich pobudek. Nie kwestionuj spostrzeżeń tej osoby, to są jej spostrzeżenia. Nie przejmuj negatywnej energii wynikającej z oburzenia naszej królowej dramatu na cokolwiek. A jeśli zaczyna się tyrada jednego obgadywania za drugim, możesz śmiało to przerwać i powiedzieć, że masz dość słuchania o dramatach dzisiaj, albo lekko złośliwie zwrócić uwagę, że no, ty to obracasz się tylko wśród takich przykrych spraw. Pomówmy o czymś ciekawszym. Na trzeci typ wampira energetycznego? Narcystyczny rodzic. Oczywiście to niekoniecznie musi być rodzic, ale osoba, która weszła z tobą w relację, traktując cię jak niedoświadczone dziecko. Znam takie osoby, które zawsze wiedzą lepiej. Jest to okropne, bo nie możesz się z tymi osobami w sposób normalny niczym podzielić, bo każda informacja może trafić na ich czuły punkt i obudzić w nich w cudzysłowie rodzica, który będzie tylko pouczał. To są opinie na tematy, o które z reguły też nikt nie prosił. Nieproszone opinie. Lepiej wie, jak wychowywać twoje dziecko, lepiej wie, jak zaradzić w kryzysie w twoim związku, lepiej wie, jak zająć się autem, twoim autem oczywiście, lepiej wie, co zrobić w twojej pracy, lepiej wie, jak ogarnąć twoją szkołę, lepiej wie, jak zdobyć twoją pracę. Wujek dobra rada do kwadratu. Jeśli trafi na miękki grunt, czyli na osobę empatyczną, wrażliwą, podatną na opinie innych, to taki duet, toksyczny pseudorodzic i uległa, wrażliwa osoba, może sporo namieszać tej drugiej w głowie. Taka relacja, w której jedna strona dowartościowuje się umniejszając drugiej, bywa szalenie toksyczna i wypalająca. No a jak się bronić? Pamiętaj, że po pierwsze to są subiektywne opinie, a nie fakty ostateczne. To, że ktoś to wygłasza z wielką pewnością siebie, naprawdę niewiele znaczy. Podziękuj za porady, no bo były jakieś porady. Powiedz, że na razie wystarczy ich tyle. A jeśli jesteś krytykowany, poproś o zaprzestanie krytyki. Po prostu.
Czwarty typ wampira energetycznego, to chyba mój ulubiony, to ofiara. Tylko pytanie, jak odróżnić osobę, która realnie potrzebuje pomocy, od osoby, która tworzy wokół siebie sporo zamieszania, tylko po to, by zwrócić na siebie uwagę i nasycić swoje ego? No jest takie powiedzenie, że konia do wodopoju doprowadzisz, ale za niego się nie napijesz. Ile razy spotkałem się z sytuacją, gdzie osoba przeżywająca tu i teraz konkretny kryzys, który może być pragmatycznie, przynajmniej częściowo rozwiązany, nie przyjmuje żadnych opcji rozwiązania. No i rozumiem, że jest wiele składowych pomagania innym, czasem na drodze staje zwykły wstyd, ale znam osoby, które potrafią przez dni, tygodnie i miesiące tkwić w szkodliwych dla siebie sytuacjach, użalać się nad czymś, czy jojczeć, no właśnie licząc na litość innych. Takie szukanie uwagi, jak w kalejdoskopie widać, kiedy taka przykładowa nastolatka, szczupła, ładna dziewczyna powie kokieteryjnie, ale przytyłam, albo ale jestem gruba i się złapie za boczek. Oczywistym jest, że nie jest. Ona też to wie, ona też to widzi, ale mówi tak, czasem jako odruch, bo domaga się usłyszenia od innych, no gdzie, weź, super wyglądasz, no co ty, super laska jesteś, jak ja bym miała taką figurę jak ty, no to w ogóle. No to teraz zastanów się, dlaczego na przykład niektóre zawodowe ofiary na spotkaniach towarzyskich obgadują swojego faceta, jaki on jest, albo swoją pracę, jaka ona zła, jak mi w niej źle i tak dalej. Jest więc różnica między byciem ofiarą, a graniem ofiary i łatwo dać się wmanipulować w taką męczącą gierkę. Jak sobie z tym poradzić? Dopytaj się, czy ta osoba jest zainteresowana potencjalnym rozwiązaniem, czy tylko chce się wyżalić i porozmawiać. Takie pytanie bardzo szybko ukróca większość zawodowych ofiar, bo to nagle ona, ta ofiara, podejmuje decyzję, czy chce pogadać o rozwiązaniu, czy chce sobie dalej pojojczyć. No i piąty typ wampira energetycznego to ogólny narcyz. Wiele cech narcystycznego zaburzenia osobowości wpisuje się właśnie w schemat wyczerpującego wampira energetycznego. To takie rzeczy jak nieumiejętność wzięcia odpowiedzialności za głupstwo, które zrobiło się, zwalanie winy na wszystkich, tylko nie na siebie, myślą tylko o sobie i jak wyjść z takiej sytuacji z twarzą, czy pasywno-agresywne niemówienie wprost, w czym jest problem, udawanie, że kąśliwa uwaga była tylko dowcipem. Takie konsekwentne odwracanie kota ogonem i męczące niereagowanie na jakiekolwiek uwagi. Z takim ogólnym narcyzem jest w ogóle ciężko, bo oni są trochę jak szklana kula. Ciężko ich przychwycić na czymś, bo zawsze się wywiną i zawsze będą super męczący.
No ale szósta idea dzisiaj. Osoby najbardziej narażone na wampiry energetyczne to kto dokładnie? Dużo z technik radzenia sobie z wampirem energetycznym będzie zależało od poziomu asertywności. Najbardziej zagrożone są w tym kontekście osoby neurotyczne, które ciężko znoszą presję, stres czy sytuacje konfliktowe i będą odruchowo ich unikać, czasem zgadzając się na bardzo niekorzystne dla siebie sytuacje. Osoby wrażliwe, które łatwo się empatyzują, przez co łatwo wkręcić je w emocjonalną manipulację wampirów. Osoby z domów, gdzie nie szanowano ich granic. Odruchowo wiele osób wychowywanych w braku poczuciu granic będzie pozwalało je naruszać i dopiero potem się skapnie, że zostały naruszone i będzie próbowało sobie o tym przypomnieć. No i osoby zbyt uprzejme, dogadzające innym, będą często padały ofiarą nadużyć wampirów energetycznych i takich narcyzów. Ja życzę Ci otoczenia wolnego od takich osób. Dzięki za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny, a jeśli chcesz wesprzeć kanał, subskrybuj, komentuj i lajkuj nasze filmy. Cześć.